No dobra, <clears throat> siema. Lecimy dalej szukać tych wilczków. Uuu, Beliar. Chram Beliara.
Beliarze. Daj mi w...
Nie potrzebuję.
Nie jestem na to.
No sporo mi brak.
Daj mi wła...
Co? Hmm.
Daj mi...
Dobra, to później, bo widzę, że tutaj jakiś jeleń lata. Hmm. Dobra, zapis. Idziemy szukać dalej. Harek. O, tutaj jest jakiś Harek, tak? Tego co pamiętam, to on był chyba uciekinierem. Z Cape Dun. Hm. Albo i nie. Stado wygłodniałych wilków. O. Dobra. Koniec questa w końcu. A się już się zastanawiałem, ile jeszcze ich muszę ubić. Co one w ogóle takiego ciekawego pilnowały? Poza skrzynią. Hmm. Nic. Nic szczególnego. Hmm.
Dobra, to zapiszemy. Robić zapisz. I pogadamy sobie z Harkiem. Coś mi przypomina ten.
Co? Kto?
A co ty?
Spokojnie.
Ziół, tak?
Jasne, pewnie nie masz przy sobie.
Jasne. Proszę, weź to.
Super! Dzięki, stary. Oto zioła lecznicze. Sta-
Jak mogę?
To proste, jeśli...
Na przykład.
Na zboczach gór.
Nie wygląda.
Dobra, a wygrałem. Znalazłeś mnie.
Na zboczach góry te. We are the champions. We are the love. Hop. O. Dobra, biegniemy do Jensa.
Przez orków zgubiłeś.
Jakiej?
Więc je, jeśli pójdzie, to samo, co, a może nawet praca.
I co tam? Co tu?
Jestem myśliwy. Zbyt wiele wilków. Na szczęście orko...
No.
Mógł.
A czego?
Przynieś mi dziesięć orkowie w Cape. Wtedy nauczę cię.
Pokaż mi.
Pokaż mi swoje towary. Tyle tu niepotrzebnych rzeczy mam.
No to co, wbijamy do Cape Dun w takim bądź razie.
Uhu, jestem najemnikiem.
Interesuje mnie...
Kolejnym biedakiem próbującym... Wiem jak... Zgłoś się do Buforda. Jeśli będę miał farta...
Kim jest...
Dowodzi tutaj. Jeśli więc nie jesteś orkiem i nie należysz do Uruka, znajdziesz go na końcu głównej...
Co tu robi?
Muszę pilnować. Jeden z nich od tej pory nie...
Co znajdę w
Mieście? Okej, da... Nie ma tu nawet... Dobrze, że choć...
Mhm. Mhm.
Hmm.
Co robisz?
Miasteczku? Wolałbym przyłączyć się do moich braci nieopodal Wen...
Potrzeba ci.
O tak! Trzymaj się z dala od... Mam nadzieję.
Jasne.
Muszę pracować.
Mhm. That assassin. Hmm. To chyba prowadziło do jaskini Cape Dun. Ta jest. I tam, z tego co pamiętam, byli ogry? Ogrowie? Ogrzy? No, w każdym bądź razie pochodne cyk, pochodne tego czegoś śmierdzącego. Ulala. O, ta skóra. Jak fajnie.
Gamal.
Hej, ty!
Kim jest?
Asasynem. Słuch. Przybyłem do tego kraju, żeby zaoferować orkom moje usługi jako łowca niewolników.
Mhm.
Zniewalacie ludzi dla orków?
To praca, a właśnie.
Sprzedałeś orkom paladyna?
Jest w latarni morskiej. Orkowie go przesłuchali. Dali mi przyzwolenie, ale jego ekw... pęknięta zbroja, tandetny puchar.
Co się stało?
Jest u Urkrasa. Dał mi za niego...
Mhm.
A czego?
Jeden z moich niewolników. Nie mogę się stąd ruszyć. Może ty?
Mhm. Zastanowię się.
Co się stało? Nigdy i przestań.
Nie zawsze.
A któż zna? Spytaj wszystko. Przed wojną należy. Inos wie, że wszystko bym...
Należysz do buntowniczego podziemia.
Buntownicy. Jesteśmy prostymi ludźmi.
Przysyła mnie Javier.
Byłeś więc już w Reddock. Dobrze wiedzieć, że wciąż istnieje. Dziękuję za...
Jak mogę was...
Tutejsze życie...
Kogo mam za...
Nie. Dostarcz nam broń.
Kiedy rozpocznę?
Sami sobie nie pora... W latarni więzion... Z jego pomocą. Za...
Czemu nie za...
Dlaczego? Kazałem ci...
Mhm. Mhm. To wiele wyjaśnia.
Wiem, człowieku, wiem. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Hmm. Od kiedy będzie się kretyńsko uśmiecha? Od zawsze.
Gorzej. Poczekaj chwilę.
O co chodzi?
Bierzesz wszystko, co chcesz. Zupełnie interes.
Co to za...
W magazynie Urkrasa jest kilka złotych. Jeśli sprawisz, a...
Czemu miałbym dla ciebie kraść, skoro na...
My, złodzieje, zawsze szukamy ludzi, kto wie?
Opowiedz...
Jesteśmy, zwykle wiemy.
To mi.
Prawda?
Jak ro...
Takich jak ja.
Takiej właśnie odpowiedzi.
Spodziewałem. Descartes. Cyrus.
Na twoim miejscu zawrócił.
Dlaczego?
Tu się nic nie dzieje, człowieku. Wyobrażasz naszą jedyną roz...
A co?
Wolałbym wyruszyć na wielką bitwę z bandy...
O czym ty?
Nie słyszałeś o Orte? To niebezpieczne towarzystwo. Chętnie bym ich nauczył dobrych manier.
Za...
Załatw mi flaszkę gorza... To skąpiradło Descartes, nic.
Proszę.
Dzięki, stary.
Dobra. Ortega.
Co? Naprawdę? Niedobrze. No cóż, więc wracam.
Aha, fajnie. Descartes.
Jesteś tu od nie... Jeśli będziesz czegoś potrzebował, przyjdź do...
Rozumiem. Masz dla...
Jasne. Potrzebuję mikstur. Cape Dun panował ostatnio... O, dziękuję. Na razie wystarczy.
Potrzeb...
Więc...
Co on ma?
Nie ma mowy. Najpierw nie ma mowy. Najpierw musisz udowodnić, że jesteś godzien.
O, to sobie na pewno kupię. No i to w sumie też mogę wykupić. Mm, mm, mm. Sprzedać. Ile jeszcze muszę dołożyć? E, mało. pięćdziesiąt cztery sztuki złota, okej. No dobra, w tym odcinku to tyle. Trzymajcie się, no i cześć.